Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Backpack Battles. Ja jestem Zack i gramy. Gramy sobie w plecaczki tak zwane. Eee, chwileczkę, chwileczkę, tak, dobrze, to będzie, to będzie git, to będzie git. Eee, będzie bardzo znośnie. To kupię, bo jest na promocji. Tarcza, no tarcza wydaje mi się, że chyba będzie na te pie... O kurde. Ona na promocji była, prawda? Chociaż to bym sprzedał, ten by miał to... Ja bym zrobił już łopatę. Sam widzowie, priorytety, priorytety. Pamiętajcie, są rzeczy ważne i najważniejsze. A łopata w pierwszej turze jest najważniejsza. E, gadam głupoty, on też robi łopaty w pierwszej turze i ma regen, ale ja mam banana. A niestety dało się to zrobić tak, żeby... A i tak wygrałem. No i proszę państwa, proszę państwa. Jest jeszcze świnia. Jestem usatysfakcjonowany tym, co się tu dzieje. Jestem u-, usatysfakcjonowany. I szybki Corrupted Crystal. No może nie powinienem go kupować, bo bardzo dużo kosztuje, a to są pierwsze tury, gdzie te pieniądze dość są jednak ważne, ale znając życie mi się potem nie trafi, więc wolę kupić go teraz, bo oczywiście idziemy pod Dark Sabery. Bo dawno nie poszedłem dobrym Reaperem pod Dark Sabery, pod Poison Bombę. No, dawno nie poszedłem. Hmm. No to i to robimy, no bo na tym to chyba nie ma sensu, bo chociaż siedem debuffów i ten brzmi chyba jednak zachęcająco. Nałożę chyba te siedem debuffów. No ta trucizna i ten. Yy, I blind. O Boże. Nie, przy... nie, nie da się tego wygrać. To przecież gościu ma taki sustain. trzy, cztery, sześć, jeszcze jeden. A, i dostałem tarczę? Nie wiem, nie spojrzałem w sumie. Ale to i tak mi nic nie dało. No, no nie da się przez to przebić. No, sześć, dziewięć pancerza i cztery, osiem regena. No. Dobra, przyspieszam to. Bo mi się nie trafiała druga ta, prawda? Druga, drugie rzeczy na drugą łopatę. Ale teraz się trafiło. Hmm. Czy to nie jest za późno? Wydaje mi się, że może być. No nie wiem, jak tego inaczej zrobić, żeby jeszcze to zmieścić. Mana?
I po co sobie blokować? Wydaje mi się, że to będzie bardziej value niż yy, grzyb aktualnie. Chociaż nie no, tak, raczej tak. Bo te spajki, no to są dodatkowe obrażenia, to chyba trochę tak, chociaż... Nie, raczej git, raczej git. Chociaż się aktywuje szybciej niż ten, więc większa szansa na te trucizny. Kolejne sloty, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Podoba się to misiowi. Yy, Boże, zażyłem jakiś boomer. Nie jestem, widzowie, przysięgam. A bynajmniej nie aż takim, jak myślicie. Naprawdę. Obiecuję. Staram się. Yy, dobra. Tu trzeba zagrać to troszkę, troszkę tak inaczej, bo dajmy tak, tu dajmy tak w takim razie kolejny grzyb. Hmm. Kusi, kusi. Kusi, kusi, kuleńko. I to jest kolejna łopata. Eee. No za sześć jest, ale w tej turze to robić? No dobra. Niech stracę. Najwyżej mnie zjecie w komentarzach, a bynajmniej jeden widz. Ale żeś super ułożył te fanipaki. Naprawdę, kolego. Jestem... Ja nie wiem, co ty robisz w tej platynie. Chyba w chipsach wygrałeś tą platynę, naprawdę. Chociaż ty pewnie grasz rzeczy, które są dobre. Ja gram rzeczy, które są śmieszne i ich nie grałem, żeby widzowie mieli różnorakie odcinki, bo jakbym grał dosłownie to samo co odcinek, to byście mnie przestali oglądać. Ja was znam. Chamy. Yy, tak. Mm, tu idziesz ty. Shovel, dokładnie. Chodzi nam o szowla. Szowle, dobra sprawa. I, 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 i tarcza. Kurde, bym wziął i... Wydaje mi się, że to będzie lepsze. Wiecie. Dobra, lecimy z tym, co mamy. Jak to się połączy, to się zwolni strasznie dużo slotów. Staminowo ja wiem, że ja nie dam rady. On jeszcze debuffy ściąga. No, to super. No i akurat blinda się ściąga. Co za cham. Prostak. Akurat ten, no i te spajki by dużo dały. I tarcza też. Może bym nawet to wygrał wtedy. No ale co no. A, ja sobie zrobiłem łopatę, jak ja w sumie za dużo do zdrowia, to ja nie mam.
Czy to mi przeszkadza? Może. Może więcej tych po prostu, nie? Bo za mało. O, jest stamina sack, no i super. I teraz tak, robimy pyk. Robimy tak. I mamy leczonko. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Eee, ciekawe, ciekawe. Mm. Wydaje mi się, że może mieć gościu szansę to wygrać. No, wbrew pozorom tak. Bo to się całkiem nieźle stakuje, jak widać. A nie, jednak nie, żartowałem. Żartowałem, na szczęście blindzik powchodził. No, jest klasa. Jest Hexblade. Formacja putas. Da puta. Dobra, robimy tak. Wywracacie. Oj, kolego, się pogniewamy. Leci Hexblade. Tutaj y, roluje dalej. Tak, jeszcze dalej. Łopata byłaby przydatna. Hmm. Dobra, moment, bo ja potrzebuję tak, banana w pierwszej kolejności. I grzyb. Grzyb. Lightsaber, jestem głupi, o Boże. O, o, co za ból. O. No nie, co ja zrobiłem? O Jezu. Umieram wewnętrznie. O nie. Dlaczego? Dlaczego jestem taki głupi? I ślepy. Mm, jakbym miał czosnek, to bym może zbijał ten wampiryzm. O, on sobie dużo tego wampiryzmu i sobie będzie zwiększał damage. Cholera. Ale jestem lepszy. Boże, dziesięć blinda? Sporo. Potion belt. Tu idzie potka. Da nam buffs. Da nam buffs. Widzowie, buffs. Yy, to tak. Nie. Stamina tak na promocji. No ja bardzo szanuję takie rzeczy. Eee, ty atakujesz... Nie, to będziesz szybciej atakować chyba w takim razie teraz. A to bym wziął i przerobił. Vampiric Armor. Tak. Tak. Dokładnie. Eee, no. Vampiric Armor będzie spoko. Zwłaszcza, że będziemy mieli ten wampiryzm. No, dużo go nie będzie, ale coś tam zawsze.
Łatwo, łatwo. Z kolegą. O Jezu, jest na promocji. I ja po prostu wiedziałem. No i teraz bym miał dwa, nie chcę nic mówić. Nie chcę nic mówić. Ale ja nie chcę nic mówić. Dobra, przestań, jesteś już nieśmieszny. Czy, nic nowego. Nic nowego, widzowie. Nic nowego. Um, a to jakbym zrobił tak, ale to bym to musiał dawać niżej i ten. Nie chce mi się tak. Robimy to tak. To po prostu pójdzie w tą stronę. To idzie tu, to idzie tu. To sobie tam może zostać. I tak. Idziesz ty, tu i, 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 i tyle. Chociaż to mogę zrobić i to tak, i wtedy tutaj dam bez sensu. D, więc dajemy tutaj to tak i tu sobie daję blinda i tu sobie mogę to wrzucić. Tak. No bym musiał tego sprzedać. Kurde, cholipcia. A chociaż jeden piasek może poświęcić. Ja gadam. No jest super. Tylko po co? Ja nie mam potek. Czy były potki na trutę? Pewnie były. Ja jestem ślepy, naprawdę. Nie wiem. Nie mój odcinek normalnie. Znaczy... A jakby normalnie... No dobra, nic nie mówię. Nic nie mówię. Ja, z czego ty mi zabrałeś ten wampiryzm? Z czego ja straciłem? Coś, coś mi tu nie gra. O, Stone Skin Potion. No i super. I ty będziesz odpalać to. I roluję dalej. I Holy Armor. Hmm. Banan. Dobra, robimy póki co tak. Ta, nie mam już pieniędzy. O, ciekawe, ciekawe. Dobra, idziesz tutaj. No. Czy jestem zadowolony z tego buildu? Nie wiem. Na start tu mam Empowera. No, całkiem dobra sprawa, bym powiedział. Całkiem dobra. Skąd ja mam trzy wampiryzmu? Potion Belta, a. O, i się zaczynają flaski, no i bardzo dobrze. Za piątkę. Kurde, no dobre to. Nie powiem, że nie. Dobra, poczekajcie, poczekajcie, bo to trzeba zrobić tak, żeby to się odpalało. To idzie out. Out, widzowie, to idzie out i tak. Jedno. Drugie. A, trochę więcej tego mam nawet, bym powiedział. Hmm.
Dobra, to się tak pierwsze będzie odpalać. Robimy to w takim razie. Tak. O lipka. O lipcia, to mi nie pasuje. Żebym zrobił tak i to bym przesunął o jedno. Tak, to by było git. Tylko to by musiało pójść. Dobra, to idzie tutaj. To idzie tu, to idzie tu. Ty idziesz tutaj. Aha. Jest teraz tak zwany świński problem. Mogę sobie jedną włożyć co najwyżej. Jest drugi Fusion Belt. Ile mam tych grzybów? A, no to. Hmm. Ej, ja mam trochę za dużo tych grzybów, dobra. Nieważne. Dobra, jeszcze się trafi na pewno ten grzyb. Bez sensu. Dobra, w takim razie idziemy to tutaj tak. I... Hmm. Czyli to by musiało być teraz tutaj. Czyli... O mój Boże. Ustawianie tego wszystkiego. Dobra, czyli to idzie tu. Tak i tak. To idzie tutaj. Druga świnia też jest włożona. Mogę dać w sumie tak tutaj. Tu wraca grzyb. Ty idziesz tu, a tarcza siedzi. A za jedynkę wezmę, bo to zużywa chyba. No właśnie, to zużywa, żeby nałożyć blinda, więc to jest dodatkowe zwiększanie damage'a. Boże, ile? sto dwa? Nice. No i mi się skończyło picie. O lipcia, dawaj. Um, za, za wolno mi stamina schodzi, za wolno mi schodzi stamina. To jest problem. Mm, to jest problem natury problematycznej. Tak, właśnie taki to jest problem, widzowie. Czy to się nagrywa? Tak, nagrywa się. Jak dobrze. Moje głupoty są nagrywane. Bardzo dobrze. Pyk. Siedź w takim razie, nie wiem, gdzieś tu. Tu idziesz ty. To wraca tutaj i, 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 i koniec. Więcej nie... A, może być tak, jak jest teraz. Szkoda, że to na to nie działa, no.
Idzie dobrze, widzę. No oczywiście, że survival mode. Proszę was, co my, co my jesteśmy? Jakieś, nie wiem. Miękkie faje. Tylko twarde żelki z Biedronki. No. Tak nas nazywają, widzowie. Tak nas nazywają. Pyk. Pyk. I są problemy. Czy ja bym to z... Znaczy, wiecie, to mogę dać tutaj. Znaczy, ogólnie wszystko pomieszczone, nie? A, to też mi może dać. To... A. O, Corrupted Crystal, no i super. Na armor. Stamina sack. Bardzo fajnie, o to mi chodziło. No i super. I se go dam tutaj, bo dlaczego by nie? Dlaczego by nie, co nie? Dlaczego by nie, skoro co nie? Tak. Mm. To bym dał tutaj, to by poszło w takim razie tak. I to mi nic nie daje. Tak, tak, super. Mhm, bardzo przemyślane. Tu i o, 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 o Boże. Nie. Ty się nie łączysz, zapomnij. Jest super. Jest dobrze, jest tanio. Nie mam pojęcia, co ten Lamp of Coal robi w tym w sumie, teraz sobie zdałem sprawę. Ale kolega szybko pada. Ile to zajęło? sześć sekund, to nie, to myślałem, że minęły z jakieś cztery. To jednak może nie jest tak dobrze, jak myślałem, ale okej. Co będzie tutaj? Yy... jeden, cztery. Nie wiem, czy to nie będzie. Poczekajcie, dziesięć to będzie tak czterdzieści, to nie, to to będzie szybciej biło. Eee, kolejny flask. No wezmę. Potrzebuję slotów, ale nie takich. I kolejny ten. Hmm. Ej, chwila, bo tu by potrzebne było. Dobra, idziesz tu. Idziesz tak, póki co. To tutaj. Tego nie biorę w takim razie. No nie biorę już kolejnego tego. Jest funny pack. Mhm. Mogę przyspieszyć ciebie. Czy to jest mi potrzebne? Nie mam zielonego pojęcia. Bierzemy tak. Okej. A, chwila, bo ja mam dwa demonic flaski.
Dobra. Jestem z siebie dumny. Kolejny? Kurde. No oczywiście, że biorę. Nigdy niczego za mało. Co ja gadam, nie wiem. Choć się nie domyślam. Jest jeszcze mam tyle pancerza i wszystkiego. Boże. Nie no, przecież ja tu pogrom robię, no błagam was. To co ma być? No, ja... Wow. Wow. A to nie pełnia moich możliwości. To nawet nie jest... Nieważne. Nic nie chciałem powiedzieć. Tu bym to dał tak i to bym dał tak i tak. I wtedy to by poszło tu, dobra. Mm. Szybkie przemeblowanko. Wróć. Do mnie moja desko. To było tutaj, to było tu, prawda? No chyba tak. To wraca tutaj. Mhm. Całe ametyst. Niepotrzebne mi to. Kolejny ten. I oczywiście, że tutaj. To bym mógł wtedy ulepszyć. Lampa Gina. A daj. Ej, właśnie. Hmm. Lampa Gina to jest akurat dobry pomysł. Czemu ja to wcześniej pomyślałem? Że ona się odpali. No bez kitu. Chociaż to mi będzie zużywać manę. To... A i mana orba potrzebuję. Może się trafi. Chociaż jest szansa, że mi się może... Że mi się może uda wygenerować. Chociaż nie, no ja zabijam przeciwników, zanim ta lampa Gina się odpali. Dobra, dwie rundy zostały. Hmm. Odpalanie tego jest trochę bezsensowne. Ale czy mam coś lepszego do odpalania? No nie. Mm, potrzebuję pojedynczego slota, niestety. Aktualnie Corrupted Crystal. Eee... A dobra, wypadł z tymi świniami. Cup of Discomfort. Nie, bo to... O, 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 o. I może się odpali na ostatnią turę. Ile ja nakładam blinda na start? cztery. To jest bardzo sporo blinda na start. Czy to się odpala? Tak, to się odpala, zanim jakikolwiek damage mogę mu zadać. Z debuffów. No, fajny Poison Bomb. Naprawdę. Dawno nie miałem takiego fajnego. Podoba mi się. Jestem no tak. Jestem no tak, widzowie. Mm, to chyba tu najbardziej będzie, chociaż... Tutaj, tu, tak, świnia out. Nie, nie wiem, co ta lampa w kolorze robi tako, więc niech siedzi tutaj. Roluje. No może się odpali. Może się odpali lampadzina, któż to wie. Jest zawsze jakaś szansa. Mała, bo jest, ale jest. Kupię sobie to i kupię slocik pojedynczy, prawda?
Prawda? Prawda. Chamy. Chamstwo i prostactwo. No nie trafi się drugi Dark Saber niestety, a byłoby naprawdę ciekawie, nie? On mi zreflektował te debuffy. Ej, bo ja tu... Ja tu przegrałem! Aha, niemiło. Niemiło. Bardzo niemiło. Dobra widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, a ja chyba będę wracał do serii z Beholdera. Mamy równo tysiąc pięćset pucharków. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.